Ul numer 1. Minął tydzień od założenia nadstawki. Zobaczymy, co w środku. Czy będę zaglądał niżej? Nie wiem. Zobaczymy. Najpierw zajrzymy do nadstawki.
Alert area. Please leave.
Co tu się dzieje?
Alert area.
O, kamera się włączyła.
Please leave. Alert area. Please leave.
Dobra. Chyba nie. Zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj jest węza. Węzę powoli odbudowują. Tylko sobie zdmuchniemy. Zobaczmy, co tu jest. Tu jest coś podlane. No, tu jest ładnie podlane. Tu też jest ładnie podlane. Ok. W takim razie zrobimy sobie tak, że tutaj, żeby im miejsce zrobić, to damy nadstawkę na górę.
Alert area. Please leave. Alert area. Please leave.
O, nie podniosę.
Alert area. Please leave.
Dobra, nie będziemy zaglądać. W sumie tydzień czasu minęło, pogoda była w miarę ładnie. To zakładamy drugą nadstawkę pustą. Jakby przyszło odchłodzenie, to ten zapas, który zgromadziły w tej nadstawce, będą miały blisko, a tu będą miały drugą. Okay. Tu już damy. Nie mam więcej tych dziesiątek. Już są jakie są. Czy tej ramki 25. To niech idą. To tak. Najwyżej będą miały więcej do roboty. To może nie będą się chciały gdzieś roić. Kolejny przegląd w tej rodzinie za tydzień pełny. Także 10 ramek jest. Także zakładam powałkę, leję wodę i w ulu numer 1 wszystko.